I dzień dobry, dzień dobry. W środę 18 czerwca tradycyjnie wracamy z przedszkola, ale nietradycyjnie Patryś zamiast loda chciał o takie chipsy sobie wybrał. Niech będzie dzisiaj z misiem, bo w przedszkolu Dzień Misia. Dzieci przynosiły swoje misie.
Ale był pająk jeden, dwa i coś tam jeszcze było, jakiś robak.
Aha, przynieśli też takie inne misie, tak? Ten miś tak wygląda trochę nie, no może nieładnie, ale to jest, wiecie, to jest ten miś z bajki Masza i Niedźwiedź. On miał taki specyficzny wygląd <laughs> i po prostu to nie jest taki typowy miś, no. Także tak. <laughs> To Patryś przed chwilą na tych kamieniach sobie poskakał. A idziemy do sklepu na drobne zakupy. No. Idziemy, Patryś jedzie. No i my oczywiście tutaj z Patryczkiem na frytki idziemy jeszcze. No i my tak po irlandzku, czyli ryba z frytkami. W maku coś nowego, pudełko z tymi minionkami. Patryk zadowolony. No, pojedliśmy, a teraz jeszcze list muszę wysłać, o, z takim serduszkiem ładnym do jego szkoły, tej, do której nie pójdzie, bo napisałem maila w piątek, że no rezygnujemy, a tymczasem oni mi w poniedziałek do przedszkola dzwonią, wypytują o Patryka, no. No to niech mają pisemnie też, no. No my sobie tutaj przyszliśmy do parku, Patryś tutaj sobie poszalał, pojeździł, idziemy do domu, a jeszcze byłem w sklepie, tutaj w Peweksie, no wiadomo, dla Patryczka paróweczki, ruskie pierogi, jogurty, Patryś jest Polakiem, no to takie smaki preferuje. Ja sobie idę, idę, a tutaj mój oko wykrywacz zauważył coś, co celtycki by od razu, myślę, określił, co to jest, celtycki odkrywca, polecam jego kanał. Podnieś, kochanie, zobaczymy, co to. No, o, Patryś wie od razu. Może jakiś odpust, a może jakieś pieniądze. Sprawdzimy. My wróciliśmy ze spacerku, a Patryś nie wie jeszcze, co go tutaj czeka. Nie wie, co tu jest. Przybył pan kurier. No, co to może być? Co to może być?
Żabka! Żabka!
Żabka, Crazy Frog. O, Patrysia ulubiony. <laughs> No. Super, tak? Twój Crazy Frog.
Tam, tam.
<laughs> No.
O, nie ma ząbka.
Nie ma ząbka. Cieszysz się?
Tak.
<laughs> No. Super.